Szokująca deklaracja trenera Legii. Może rozwiązać kontrakt. Nie obchodzi mnie to. Trener Legii Edward Iordanescu wprost grozi rozwiązaniem kontraktu. Szokujące wyznanie, które może wstrząsnąć całym klubem. Osobiście nie obchodzi mnie, że mam jeszcze drugi rok umowy. Przyszedłem tu, by wygrywać, a nie stracić rok. Tymi niezwykle mocnymi, szokującymi i absolutnie bezkompromisowymi słowami trener Legii Warszawa, Edward Iordanescu, w rozmowie z portalem legioniści.com rzucił prawdziwą bombę. W momencie, gdy wydawałoby się, że po awansie do fazy grupowej Ligi Konferencji w klubie zapanuje spokój, rumuński szkoleniowiec publicznie wyraził swoją gigantyczną frustrację działaniami klubu na rynku transferowym i postawił zarządowi publiczne ultimatum. Co tak bardzo zdenerwowało trenera? I czy faktycznie jesteśmy o krok od jego sensacyjnego odejścia z klubu? W ostatnich dniach Edward Iordanescu udzielił kilku wywiadów, głównie w rumuńskich mediach, w których nie ukrywał swojego niezadowolenia. Ale dopiero teraz, w szczerej rozmowie z polskim portalem, w pełni otworzył się i opowiedział o chaosie, z jakim musiał zmagać się od samego początku swojej pracy w Warszawie. Byłem trochę smutny, a może nawet zły, ponieważ zbudowałem strategię, a potem sprawy potoczyły się w innym kierunku. Dopiero teraz się ustabilizowały, przyznał Iordanescu. To jest niezwykle ważna wypowiedź. Trener mówi wprost, miałem plan, ale klub go zignorował. Na czym polegał problem? Na absolutnie chaotycznej i spóźnionej rewolucji kadrowej, która sprawiła, że jego praca była niemal niemożliwa. Iordanescu w brutalnie szczerych słowach opisał, jak wyglądała ta migracja zawodników. Odeszło 12-13 piłkarzy, a przyszło 10, ale wszyscy dołączyli dopiero po obozie letnim, w tym 4 dopiero w ostatnich 72 godzinach okienka transferowego, czyli w środku sezonu, po tym, jak już rozegraliśmy 14 meczów. Przeanalizujmy te liczby. To jest prawdziwe trzęsienie ziemi. Wymiana niemal całej kadry w trakcie trwania sezonu, w momencie, gdy drużyna gra mecze co 3 dni. W takiej sytuacji pracuje się bardzo trudno, bo to tak, jakby trzeba było cały czas zaczynać wszystko od nowa, podkreślił. Pojechaliśmy do Austrii z jedną kadrą, a teraz drużyna wygląda zupełnie inaczej. Cały czas musimy pracować nad wszystkimi aspektami, fizycznymi, technicznymi, taktycznymi i psychologicznymi, dodał, malując obraz drużyny w ciągłej budowie, bez fundamentów i bez stabilizacji. I właśnie w tym kontekście, w kontekście tego całego chaosu, padła najważniejsza, szokująca deklaracja dotycząca jego własnej przyszłości. Iordanescu, mimo iż podpisał z Legią dwuletni kontrakt, przyznaje, że wcale nie musi go wypełnić.
Osobiście nie obchodzi mnie, że mam jeszcze drugi rok umowy. Przeanalizujemy to wspólnie z zarządem i być może rozwiążę kontrakt niezależnie od okoliczności. To jest publiczne rzucenie rękawicy zarządowi. To ultimatum. Iordanescu mówi wprost, albo zaczniecie w pełni wspierać moją wizję i zapewnicie mi stabilne warunki do pracy, albo odchodzę, niezależnie od pieniędzy. Na koniec wyjaśnił, co kieruje jego postawą. To nie jest szantaż. To jest jego mentalność. Mentalność zwycięzcy, który nie akceptuje półśrodków. Przyszedłem tu, by wygrywać, a nie stracić rok. To moja mentalność. Zawsze wchodzę całym sobą i ponoszę pełną odpowiedzialność, zakończył. Słowa Edwarda Iordanescu to potężny wstrząs dla całej Legii Warszawa. To głos trenera, który czuje się zawiedziony i który nie boi się o tym mówić głośno. Postawił zarząd pod ścianą. Najbliższe tygodnie i miesiące pokażą, czy klub pójdzie za wizją swojego trenera i zapewni mu warunki, jakich oczekuje. Czy może ta szokująca deklaracja to początek końca jego, tak obiecująco zapowiadającej się, przygody przy Łazienkowskiej? Jedno jest pewne, w Legii Warszawa znów jest bardzo, bardzo gorąco. Ogień Iordanescu wprost, nie obchodzi mnie kontrakt, mogę odejść z Legii. Co wy na to? Czy Legia przetrwa ten chaos? Piłka nożna.